Siemanko, ludziska! Dzisiaj to będzie Q and A, tak, Q and A, pytania, odpowiedzi. I jest ze mną oczywiście Marta i będziemy sobie tutaj, będziemy sobie tutaj nagrywać y, podstawowe po, po prostu pytania będziemy sobie zadawać.
Siemka.
Czyli gdzie mieszkamy, ile mamy lat, wszystko.
Zergać.
Takie normalne pytania, żeby się trochę o, o nas dowiedzieliście, bo chcę sobie tutaj stanąć. O, muszę sobie tutaj usiąść, no nie odjeżdżaj, rzeź babo. Dobra. Teraz ja zadam osiem pytań Marci i osiem Marta.
Siedem?
osiem.
Dobra, nieważne, nie komentuj.
osiem. osiem pytań sobie zadajemy. Mogą być takie same nawet. osiem pytań Marta mi zadaje i osiem ja. To ja zaczynam. Marta, ile masz lat?
Dziewięć. Prawie dziesięć.
Gdzie, gdzie mieszkasz? Bez ulicy.
Na piaskach.
Tak, Czeladź Piaski. Tak. Jaki jest twój ulubiony kolor?
Yy, yy, błękitny.
Błękitny. A nie łososiowy?
Albo biały. Nie.
Dobra, to mamy cztery już pytania. Zostało mi tylko cztery. Tak.
No.
Dobra, jakie to jeszcze może być? Co najbardziej lubisz jeść?
Eee, nie wiem. Co najbardziej lubię jeść? Nie mam pojęcia.
Może ze słodyczy niech będzie.
Nie, najbardziej lubię jeść lody.
Lody, dobra, lody. E, e, jaki jest twój ulubiony przedmiot?
Plastyka!
Plastyka, tak. E, czekaj, jak tutaj możemy? Jest, to jest szóste, zostało nam dwa tylko. He. Jakie masz, ile masz zwierząt i jakie?
Yy, mam świnkę morską.
Świnkę może.
Jedną.
Tak, jedną. Maję.
Ma na imię, tak, ma na, ma na imię Maja.
Jeszcze jedno pytanie. Hmm. Jakie tutaj może być pytanie? To jest bardzo... Nie, dobre. Dobra, nie będą siedem. Teraz Marta przejmuje kamerę i teraz... O. No, zadawaj pytanie.
Dobrze, pierwsze pytanie. Ile masz lat?
Dziesięć. Słuchajcie, muszę zacząć kapkę, bo nie robię. Dobra, no.
No, gdzie mieszkasz?
Mieszkam w Czeladź Piaski. W Czeladzi. W Piaskach raczej, ale...
Mm, jakie jest twoje ulubione danie?
Pytanie. Lody.
Jaka jest twoja ulubiona liczba?
Liczba, jakie to jest? Cztery!
Yy,
Cztery. No, ile ty masz pytań już?
yy, dobrze. Jaki jest twój ulubiony kolor?
Czarny.
Kogo najbardziej lubisz?
Z klasy?
Tak.
E, ciebie.
O, wow! Dzięki. E, kurde. Jakie pytanie?
Masz jeszcze jedno pytanie.
Tak, wiem, ale jakie tutaj może być?
Yy, jaki jest twój ulubiony owoc?
Hmm. Mango.
Dobrze, no to to dzisiaj, yy, na dzisiaj wszystko. Daję kamerę Natalce.
Tak, w tym filmiku.
Żegnamy się z wami i do zobaczenia na następnym kanale, na następnym filmiku, na kanale Natalki albo naszym.
Tak. Tak.
Pa, pa!
Jakbyście nie wiedzieli, nasz kanał będziecie mieli w opisie pod filmikiem. A ja się teraz wam żegnam. Pa.